No to chyba najważniejsze. Sporo nam punktów ostatnio uciekło, a jeśli chcemy się walczyć, chcemy walczyć o miejsce 5-6 i punkty są nam bardzo potrzebne, więc z tego się bardzo cieszymy. Nie no, to chyba trochę za wcześnie, my jeszcze dzisiaj żyjemy Będzinem. Nie będziemy celebrować ani świętować. Od jutra na pewno bierzemy się za Kielce, no ale dzisiaj to chyba jeszcze trochę za wcześnie.
No tak, tak to bywa. Zagraliśmy nie najlepsze zawody i przegraliśmy. No bardzo szkoda, w naszym przypadku to każdy mecz, każde punkty są bardzo cenne, bo zamykamy tabelę, więc w każdym meczu teraz musimy liczyć na punkty, żeby się odbić od dna. No oczywiście, że jest. No grałem tutaj, nie wiem, 10 lat albo więcej, mieszkam z 200 metrów stąd, więc sentyment jest duży, dużo znajomych na trybunach, więc na pewno mam duży sentyment.